Jeżeli macie grę, w której możecie pogłaskać kiciucha, to znaczy, że z góry taka gra ma już plus 50% do oceny pozytywnej, no i będzie przynajmniej dobra. Oczywiście trochę żartuję, ale wiecie, co mam na myśli. Macanie kiciuchów jest bardzo fajne, ale co ciekawe, tylko 9% graczy odblokowało w tej grze to osiągnięcie, by pomacać kiciucha. Musimy też zwrócić oczywiście uwagę na to, że nie każdy gracz, który ten tytuł kupuje, to z góry ma achievementy już z samego początku gry. Bardzo często bywa tak, że niektóre bardzo proste achievementy jak ukończ tutorial, albo nie wiem, pomachaj myszką, odblokowało 80% graczy. Może dlatego też, że tylko te 9% graczy to takie paskudy jak ja, które chcą psuć gry i sprawdzać w nich wszystko, co się da zepsuć. Let Them Trade to gierka pełna, niewczesnodostępowa, mamy prawo oceniać ją w pełni i nie ma tu żadnej taśmy walącej napisem nie oceniaj, absolutnie nie oceniaj, bo to jest wczesny dostęp, nie masz prawa oceniać wczesnych dostępów. To jest pełna gra, mieszająca planszówkę, citybuilder, trochę gry ekonomicznej oraz też trochę kombinowania. I ważna uwaga, grę mamy z warsztatem Steam. Możemy tam pobierać, dzielić się z innymi mapkami. Premiera 24 lipca 2025 roku oraz około 270 ocen na Steamie na dzień dobry o poziomie około 83-85% pozytywów. No całkiem nieźle, nawet dobrze, ale też nie wybitnie. Od razu na dzień dobry powiem, że są mechaniki, które są nietypowe i można docenić pomysł na grę. Pierwsze, co zauważyłem, to to, że no, mamy wolną kamerę, więc zauważyłem tego kiciucha, jak mówiłem, w tle i musiałem go oczywiście zmacać. Niezmacanie kiciucha jest poważnym wykroczeniem, również w świecie realnym. Każde kić, kić, kić. To jest bardzo ważna rzecz. Niestety polskiej wersji językowej, no przykra sprawa, tutaj na razie nie mamy, ale grę możemy zrozumieć, wydaje mi się, że bardzo łatwo i naprawdę, jeżeli ktoś angielskiego nie ogarnia za dobrze, to naprawdę ten tytuł przyswoi, chociaż no serio, ludzie, naprawdę, no ja grając w gry uczyłem się właśnie angielskiego, jakoś mi to wyszło. Jak ktoś nie chce nawet próbować się nauczyć angielskiego, to nigdy tego nie ogarnie. No przykra sprawa, mam taki pogląd, że angielski trzeba znać. Mechanika Let Them Trade jest na szczęście dość prosta oraz posiada aż 3 scenariusze samouczkowe, w których musimy spełniać zachcianki, no dość dziwnego króla, ale przyjdzie nam też delikatnie powalczyć z przeciwnikami, nie mocno, czasami pojawiają się obozy bandytów, coraz silniejsze, no i tam musimy wysyłać naszego rycerzyka albo nawet kilku. Mechanika jest prosta, nie możemy w tej grze zbudować jakby miasta do wszystkiego, a te, które budujemy, będą wymieniać między sobą surowce, produkty, żywność, towary luksusowe, różne inne rzeczy, surowce i tak dalej, więc to jest właśnie ten let them trade, czyli pozwól tym miastom między sobą handlować. To się dzieje oczywiście automatycznie, ale możemy wysłać jakby taki rozkaz, że na przykład nasza stolica ma przyjmować, składować jakieś towary, które później możemy w ramach jakichś tam problemów ekonomicznych albo finansowych sprzedawać.
Przykład jest prosty. Pierwsze nasze miasto ma limit do kilku pól, drugie też, więc w pierwszym stawiamy pola uprawne, a w drugim na przykład stawiamy drwali oraz tartak. Zauważamy, że ta pierwsza wioska sprzedaje wtedy żywność tej drugiej wiosce, oczywiście też sama potrzebuje, żeby się utrzymać, a ta druga sprzedaje drewno tej pierwszej wiosce. My jako zarządca mamy nad tym władzę i kontrolę w taki sposób, że wioski mają swoje własne jakby mikroautomatyczne ekonomie. Możemy zabrać kasę z jednego miasta, na przykład w formie podatków, by no troszeczkę zmniejszyć tam, wiecie, zadowolenie, będą przez jakiś czas się buntować, ale potem będzie ok. By móc sfinansować nowe inwestycje. Czasami bywa tak, że zabieramy z miasta 1000 golda, tylko po to, żeby w tym właśnie mieście <laughs> zainwestować te 1000 golda. No i stawiamy na przykład też trzecie miasto, w nim na przykład robimy produkcję kamienia. Zauważamy też, że rozwijamy nasz zamek, naszą stolicę, budujemy dodatkowe obiekty typu magazyn, typu chata badacza. No i mamy też swojego rycerzyka, którego będziemy mogli wyposażać w jednostki lub wysyłać na odkrywanie świata. No i tu jest mały bug, bo jeżeli tworzymy własną mapę, albo czasami ściągniemy jakąś mapę z workshopu, to tam jest taki system, że musimy ten świat jakby eksplorować. Jeżeli zaczniemy robić albo ściągniemy mapę z góry zeksplorowaną, to niestety pewnego achievementa, sidequesta na tej mapie <laughs> nie zaliczymy. By móc wynajdywać kolejne rzeczy, musimy zbierać kasę na przykład na drogi, na mosty, na szybsze połączenia oraz zadbać nieco o przepływ towarów. Miasta mogą się na przykład przeciążać. Oznacza to, że na przykład za dużo czasu zajmuje dostarczenie czegoś do sprzedaży albo zaspokojenie potrzeb miasta w żywność lub produkty zużywalne, które są transportowane przez całe imperium. Pozytywną sprawą Let Them Trade jest ilość perków, jakie można dodać do budynków i oczywiście je wszystkie zaawansować o kolejne poziomy. Oczywiście nie wszystkie naraz, ale przyjemne jest to, że powoli levelujemy te budynki jako ich produktywność, pojemność, ale też różne dodatkowe opcje. Na przykład możemy sprawić, że budynek może obsługiwać niższa warstwa społeczna zamiast wyższej, bo mamy tu na przykład robotników i wieśniaków oraz innych arystokratów, czy też cywili, czy zwykłych jakby mieszkańców, ale budynek produkuje mniej. No jest go po prostu łatwiej zasilić w pracowników, ale produkuje mniej. Albo na przykład zużywa narzędzia, przez co czas produkcji jest mniejszy, no ale te narzędzia też trzeba wyprodukować i też trzeba dostarczyć. Ogólna liczba rzeczy do zbadania, odblokowania i ulepszenia jest w tej grze naprawdę bardzo przyjemna, wydaje mi się, że to jest największa jej zaleta, ale i wymóg tego, by zrobić miasta bardzo perfekcyjne, też jest to troszeczkę przytłaczające, żeby to wszystko tam zmieścić na niektórych tych dość małych mapkach kampanii. Mamy lekki system walki, bo bywają lokacje, w których pojawiają się bandyci, ci mogą napadać na nasze trasy handlowe oraz kraść produkty. My zaś musimy postawić baraki, najmować żołnierzy różnego tieru, by móc sobie po prostu z nimi w jakiś sposób poradzić.
Let Them Trade jest grą dość casualową oraz nie wymagającą pod kątem stopnia trudności, co nie znaczy, że nie wymaga myślenia, więc i walka jest dość prosta, od po prostu przeliczenie prostych statystyk jednostek, no i z czasem musimy mieć troszeczkę silniejsze, albo na przykład wysłać dwóch naraz rycerzy. Szczerze muszę powiedzieć, że bardzo spodobał mi się styl graficzny tej gry, pomijając, że jest to leciutki low poly, czy bardziej taka gra figurkowa, to styl jakby troszeczkę też karciany, trochę z nutkami fantasy oraz ogólny styl tego interfejsu, czy balans tej grafiki stylowy, no bardzo mi się to podoba, może pomijając też to, że no <laughs> niepotrzebnie ma wydłużone trochę animacje, o których w sumie nikt nie prosił takich wydłużonych animacji, ale trzeba też sporo opcji dodać tutaj quality of life w menu, czyli powiedzmy może nie dodać, a docenić, że są, że możemy różne opcje sobie przełączyć w menu, które troszeczkę bardziej no, upiękniają nam zabawę, tak można powiedzieć. W sumie o mechanice nie ma tutaj co dużo wiele mówić, bo robimy dokładnie to samo, tylko jakby o kolejne tiery, żeby móc rozwijać te miasta jeszcze dalej, czyli później wydobywamy żelazo, złoto, inne narzędzia, inne bronie, inne surowce, przetwarzamy to, robimy cegły z gliny, czyli trzeba zrobić kopalnię, na przykład potem wypalarnię cegieł. Są też perki podnoszące ilość na przykład miast, żeby no, było to troszeczkę łatwiejsze ekonomicznie. To wymagałoby też troszeczkę balansu, bo ja naprawdę w tej grze zawsze, zawsze srałem pieniędzmi, ale co ważne, w Let Them Trade nie możemy sobie tak po prostu zimportować czegoś za pieniądze, bo to wszystko zostaje jakby wokół naszych miasteczek, więc któreś miasto musi to wyprodukować, żeby inne miasto mogło to wykorzystać, a nie, że z dupy sobie za pomocą złota steleportujemy wszystko. To jednak wymaga troszeczkę balansu, jeżeli chodzi o zużycie złota, bo czasami kolejny poziom miasta daje nam po prostu tylko dwa dodatkowe pola, czyli w sumie jedno pole na mieszkania, bo zawsze brakuje rąk do pracy, no i właśnie drugie pole na miejsce pracy, które w ogóle popycha troszeczkę content tej gry dalej, więc to jest takie troszeczkę średniawe. Przejdźmy do wad. Kwestie problematyczne na dzień dobry to w sumie trzy rzeczy. To nie sprawia, że ta gra jest automatycznie jakoś zła, co to, to nie, ale trzeba też wymienić, co może nas gryźć w trakcie podejścia do Let Them Trade. Przede wszystkim to trochę typowo niemiecka inżynieria przekomplikowania, bo grę robią Niemcy. Mamy aż trzy mapy samouczkowe, jak mówiłem, w których nie mamy czytanego tekstu, czyli nie ma jakby dubbingu do tej gry oraz nie mamy jasnych wskaźników, gdzie na ekranie znaleźć tę opcję. Przydałoby się trochę w przypadku tak złożonej mechanicznie gry, tak ekonomicznej gry, lekko mocniej, delikatnie mocniej zalążkowy wstępniaczek, który sugeruje nam, gdzie mamy coś kliknąć albo gdzie znaleźć odpowiednią opcję. Ja na przykład leciutko przyciąłem się, no, z banalnego powodu, ale po prostu nie zbudowałem laboratorium badawczego i rozkminiałem, co tu się dzieje. No, dlaczego to się nie bada? Kolejną wadą jest ciągłe spadanie z rowerka i podnoszenie się w kampanii, by przejechać każdy Każdy kolejny kawałek gry. O co chodzi, co pod tym się skryje, dlaczego tak to rozumiem, bo odpalamy każdy kolejny epizod gry w kampanii i w sumie zaczynamy w nim między innymi z badaniami bardzo często od zera, czy od samego początku rozwoju miast. Jest to nieco irytujące, że przy każdym nowym scenariuszu kampanii musimy się gapić w ekran po raz 10, robiąc dokładnie to samo, co 15 minut wcześniej, przez kolejne 5 minut. No i w sumie w pewnym momencie ja dałem sobie spokój z kampanią, odpaliłem sobie parę mapek swobodnych, dowolnych, w różnym stopniu trudności, bo tam można różnie ten stopień ustawić. No i wtedy było trochę ciekawiej, ale dalej to 2-3 podejścia i w sumie mamy całą grę ogarniętą i gra leci z dysku. Trzecim lekko turn-offem na początek gry jest to, jak technicznie gra działa. Czyli niby na dobrym sprzęcie jest ok, w 120 klatkach, na 4K bardzo dobrze, ale pierwsze odpalenie gry to nagłe piekło z obudowy. Patrząc na oceny na Steamie, to nie tylko moje odczucie, a także gra po prostu stale, mimo statycznej oprawy graficznej, na której się nic nie dzieje, dość mocno obciąża procesor. Można dodać nawet czwartego lekkiego turn-offa, czyli let me fucking play, jeżeli chodzi o kampanię. Za dużo jest scenek z naszym władcą, który mimo ukończenia tutoriala dalej daje nam całą masę tekstu do czytania. Ja to przeklikiwałem, po prostu patrzyłem, co mam zrobić na mapie, bez czytania tych nędznych dialogów. Jeszcze dorzucimy do pieca wadami, skoro już się rozkręciliśmy, a trochę ich jest i widzimy je dopiero po wielu godzinach gry. Odpalasz scenariusz, w którym nagle król ci mówi, no to teraz zbuduj mi to i tamto i tamto, tamto, i patrzysz na swoje miasto i... Aha! Zidiocony limit miast sprawia, że musisz jedno z miast całkowicie rozebrać i zbudować nowe w innym miejscu. Czasami to jedno pole na mapie nas blokuje od procesu dalej. Niestety nie jest to najlepsze wyjście, bo z jednej strony można powiedzieć, no dobra, tak powinno być. Powinieneś w pewnym momencie zniszczyć swoje miasto i po prostu zbudować nowe, ale tu czasami bywa tak, że patrzysz, okej, to miasto muszę rozebrać, to miasto muszę rozebrać, to miasto muszę rozebrać, w sumie całą grę muszę rozebrać, żeby wszczepić się w to, co autor miał na myśli. Po chwili odkrywasz, że właśnie przywaliłeś godzinę gry na tym, by zbudować drugie ratujące ekonomię miasto, ale miasta nie mogą ze sobą graniczyć o jedno pole. Zawsze pomiędzy miastami, pomiędzy zamkiem musi być jedno wolne pole. Wielokrotnie walczyłem w tej grze po prostu z mechanikami tej gry, mimo że ma być ona dość prosta i dość casualowa, czyli na przykład nie zbudujemy miasta poprzez rzekę, przez most, ale już na przykład jeżeli mamy tam rybki, możemy zbudować tam budynki na tych rybkach, nawet przez dużą rzekę albo nawet przez całe duże jezioro, to problemu nie ma, ale zbudować po drugiej stronie mostu już się nie da.
Finalnie, tytuł Let Them Trade można ocenić raczej dość średnio z plusem. Z pewnością wielką zaletą jest ten klimacik, styl grafiki, oprawy, muzyka, przyjemność skombinowania, mechaniczne zależności, pomysł na grę i to, jak to wszystko próbuje razem działać. Naprawdę wydaje mi się, że pierwsze 5-6 godzin w tej grze bawiłem się bardzo dobrze. Niestety ocenę tylko średnią z plusem do tego obniża fakt, że nie mamy w tej grze swobody. Przechodząc jej kampanię, musimy się wszczepić dokładnie w to, co autor miał na myśli. Do tego gra to niestety Crashing Simulator. Gra nie ma być łatwa, ale nie może być też taka, że wymusza na graczu scenariusz, w którym robi restart, bo o jedno pole źle postawił miasto, niż autor sam grając swoją mapę i ją testując, po prostu na niej wygrał. Jeżeli w to się nie wszczepimy na kilku scenariuszach, to tych scenariuszy ni cholery nie zaliczymy. Jest jednak zaleta, która w podsumowaniu odbija grę, powiedzmy od oceny przeciętnej w moich oczach, do tej średniej z plusem. To jest edytor mapek i możliwość dzielenia się nimi poprzez Steam Workshop. W pewnym momencie ściągamy sobie jakąś fajną mapkę ze Steam Workshop, gramy ją, dochodzimy do końca, no i w sumie dalej już kontentu nie ma, więc grę można wywalić. Czyli jeżeli kampania nas ostro wkurzy, tak jak mnie, bo wlecze się czasami jak flaki z olejem i każe nam robić 5 razy to samo, co w poprzedniej mapie, dając tylko namiastkę czegoś nowego do końca wyzwania, to pobieramy sobie mapy z warsztatu lub robimy je sami, po prostu gramy. Dość znośnie wypada cena. 80 zł z przeceną na premierę do 60 zł, to 60 to jest naprawdę wynik niezły jak za taki tytuł w mojej ocenie. Z jednym punktem opisu na Steamie nie mogę się zgodzić. Według autorów to nie jest, podkreślam, nie jest time consuming game, czyli gra zjadająca czas, a ja myślę zupełnie inaczej. Klikasz sobie na full speeda, pełną prędkość i idziesz zrobić sobie, nie wiem, kawę z tostami, wracasz i masz zasoby do dalszego rozwoju, czyli nie jest to gra szybka, a jest to gra wolna, w jakiej oszukujesz, że coś się stanie. Oszukujesz sam siebie, że coś budujesz, a w rzeczywistości gapisz się w ekran tylko po to, żeby to się rozwinęło dalej, więc to jest time consuming game. Do negatywów w podsumowaniu wymagania sprzętowe. Gra o prostych animacjach, takich powiedzmy figurkowych, planszowych, grafika lekko poligonalna, a 3070 pod klapą jest wymagana do grania na wysokich obrotach. Użyłbym tutaj słów bardzo wulgarnych w stronę autorów, ale dzisiaj mam dobry dzień. 1660 i piątka w minimalnych, by pograć na low w 1080p przy 30 klatkach. No, czasami człowiek uważa, że piraci robią dobrą robotę, patrząc jak gracze bywają traktowani przez autorów gier. Tutaj akurat jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe. W mojej ocenie 70% dla tego tytułu, jeżeli chodzi o cenę i balans pomiędzy przeciętniakiem a ocenią średnią plus jest naprawdę zasłużony.
Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających ten kanał. Ostatnie parę dni to niestety kanonada kiepskich tytułów, kiepskich playtestów i kiepskich demek, które myślałem, że będą bardzo fajne, a były na 20 minut gry, więc nie było sensu ich pokazywać. Dlatego trochę mało ostatnio. Próbuję Star Rapture, czyli kolejny tytuł Factorio podobny. Zobaczymy, jak to będzie działać. No według niektórych ludzi oceniających działa bardzo źle, ale spróbuję. Mam nadzieję, że mi się uda. No i cóż, tyle.